Hejka! Dzisiaj będziemy taki różny, luźny odcinek, będziemy robić zadania itp. I no. Nie wiem, co powiedzieć. Więc będziemy robić teraz zadania jakieś. Co ty chcesz? Dobra. Najśmielniejszy na kwiaty. O Boże. Nie lubię takich zadań. Od razu mówię, muzyki nie wybieram ja. Tu wybieram, jaką playlistę mi siostra zrobiła. I no. Bo chciała mi wybrać, no to. Nie wiem, czy mi będzie dobrze słychać przez tę taką głośniejszą muzykę, ale najwyżej będę mówiła tak głośno, żeby mnie było dobrze słychać, ale żeby muzykę też było słychać. To miało być 5, dobra. I sorry, jak będę czasem kaszleć albo coś, ale jestem po prostu przeziębiona. I mnie gardło boli. I będę często popijać. Dobra. Gdzie to jeszcze jest taki? Tu jest. I jeszcze jeden. Szybko. Dobra, jedziemy już do Feliksa. Odnieść. O, podkowa kolejna. No i przez to teraz rozjebałam się. Nie! O kur... A ile ja mam tych? 6. Będziemy mogli chyba na coś wymienić w tym. No. Tam gdzie można wymienić te rzeczy. Kolejna podkowa tam jest. No dobra, teraz tam wezmę. Tylko ten wykonam to zadanie i gdzie on stoi? Tam, dobra. Boże. O, Sweet Life teraz leci. No jedziemy do tego Felixa. Jedziemy wymienić na jakieś podkowy. Jestem ciekawa, co w ogóle dostanę teraz, bo mam już wszystkie takie rzeczy. Dzięki. Teraz wezmę sobie podwózkę. Tu, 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 tu.
Okej, już jesteśmy. I jedziemy do tego wydarzenia. Szybko. Co to jest? Urodzinowy króliczek. A, ja mam tylko tą obrzydliwą torbę. Muszę tego konia jeszcze zrobić. No to zrobimy to koło. Boże, tu jakiś chyba bot cały czas biega. Boże! Dobra, zobaczę z konia. Teraz wszystko mu zrobię. Sianem. I jeszcze muszę mu to tam zrobić. I wrócę do was, jak już nakarmię i w ogóle. Okej, już. Teraz wsiadam na konia. I musimy do tej babki podejść. Oto i myjemy. Ciekawe, co jest tam. Serio. <gasps> Owiki! Których nie będzie pewnie widać. No właśnie, po co mi owiki, jak ich nie widać nawet. Bez sensu. Ja to mogę te. A w sumie mogę zobaczyć przy moim takim tym startowcu, czy przy nim. O Boże, przełączyłam na inną to. Dobra, jedziemy teraz do stajni. Szybciutko. Że może będę mogła dać temu innemu koniu owijki niż temu, bo temu koniowi... Po co owijki temu koniu, jak tych owijek nawet nie widać, bo ma takie duże kopyta. Więc to nie ma sensu, po co je tutaj. Więc idziemy do stajni. Zobaczymy, bo ja mam jeszcze jeden komplet i tu jest... Tutaj, o, no. Dobra, najpierw muszę eventy włączyć. To i to i te owijki.
Że no, nie jest to najładniejsze i w ogóle, ale chwilę możemy się nawet nie tym koniem startowcem przejechać. O Jezus, to, no. Wchodzimy. I możemy chwilę nawet pojeździć tym koniem. Tego przetestować. To są rzeczy, które kupiłam, bo myślałam, że nie ma tych darmowych rzeczy, nie? Ale byłem! No jestem debilem, no to no. Pomoc tutaj. No to pojedziemy sobie teraz tym startowcem. I jedziemy. Za głośno. Musimy jechać do Srebrnej Polany. A ile ja mam tych? O, moje jakiś znajomy. Teraz będziemy jechać do Srebrnej Polany, żeby pojechać do... O Jezu! Do fryzjera, ale mnie nie... Po co ja tam chcę jechać, jak mnie nie stać? No, na pewno mnie stać. Zdecydowanie. Dobra, to pada i... No, jedź! Jezu, koniu. Nie wiem, czy ja w dobrym kierunku jadę. Ale tak, bo tam jest ten zamek. A obok zamku jest Srebrna Polana chyba. Czy tam Winogrodowa? Nie wiem. No i wiedziałem. Jedziemy szybko, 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 szybko. Ja po prostu uwielbiam, jak oni tutaj na mnie używają klaksonu, jak ja podejdę tego. W ogóle ciekawe, że się to nie jak podejdziemy do nich. Czy nas zabiją, czy co? Pik, pik, kany. U. Co ja zrobiłam? I jedziemy do ratusza. Czy czegoś tam, nie wiem. O Boże, nam na bank teraz. Nie mogę wejść do hali jeździeckiej. No to sobie nie wejdziemy. Co ona w ogóle sprzedaje? Aha. Okej.
Tu jest okej. A ten koń wolno jedzie. Latający koń na pewno. Dobra, ale jedziemy do Morland. Ile już nagrywam? 9 minut, dobra. No. Tańcz.